Cześć, Pasieka Gromadzyń. Rozpocząłem tu przeglądy. Tutaj mam 5 odkładów. 6 odkładów. I tak, no w tych trzech są dwie stare matki. Tutaj z niebieskim opalitkiem w pierwszym. Tutaj nawet z zielonym. Tutaj nie znalazłem matki. I tutaj mam Hinderhofera i jedna bez opalitka, a ostatnia nie widziałem matki, więc też chyba bez opalitka. No to bez opalitka to są z mojej hodowli primy. Wszystko tu jest ok, ale w tym tutaj pierwszym jest dosyć słaba, więc będzie do łączenia ten odkładzik. Tutaj była w ogóle strutowiała rodzinka. Nie było długo matki, bo się nie unasieniła podana. Później podawałem to Buckfasta, to mi po prostu nie przyjęły. I dopiero Hinderhofera przyjęły. Ja tutaj, zanim pojechałem jeszcze na urlop, zabrałem, tam były ze 3-4 ramki czerwi, już nie pamiętam, to wszystko był czerw garbaty. No i to wszystko poszło, że tak powiem, do pieca, czyli usunąłem ten czerw, a podałem tyle samo ramek, co zabrałem, czyli tam 3 lub 4, już nie pamiętam, ramki z czerwiem z innych rodzin. Podałem wtedy też matkę w klateczce, o tam po dniu dwóch otworzyłem, a wcześniej jeszcze jak zabierałem ten czerw, to każdą z tych ramek wyczepywałem kilkadziesiąt metrów, no z 20 metrów od tego ula, żeby te trutówki ciężkie, które składają jajka, żeby nie wróciły do ula. Więc zabieg się udał, chodzi matka po ramkach, czerwi, no ale siła jest słaba, bo ta rodzina będzie do łączenia. Te tu są fajne trzy rodzinki, silne. No tamtego Buckfasta to widzieliście na poprzednim filmiku, więc idę dalej przeglądać i później powiem co i jak dalej. Dobra, drugi rządek już też sprawdziłem. Ogólnie, jeżeli chodzi o odkłady, to jeden chyba ten tutaj, niebieski, jest słaby, ale widzę, matka jest też Hinderhofer. Ja ostatnie matki, które kupiłem, nieunasienione w pasiece, to były ostatnie matki w ogóle, które w tym roku zamawiałem. No to właśnie były te Hinderhofery i one służą tak jakby do jesiennej wymiany, ale w dwóch rodzinach właśnie był problem z brakiem matek i podałem tam jeden, co mówiłem, jest i tutaj. I ten tu jest najsłabszy jak na razie. Ten na 100% będzie łączony.
Ale jest ta matka Hinderhofer czerwi, wszystko fajnie, że się unasieniła, no ale tutaj dwie ramki, nie wiem, czerwiu na trzech może jest pszczoła, więc za słabe, żeby szło do zimy, zdecydowanie połączymy z jakimś innym odkładem lub z rodziną. No ogólnie tutaj w siódemce jest dużo pszczoły, bardzo fajnie, mają sporo zapasów, ale nie widziałem matki i nie ma w ogóle czerwi otwartego jajeczek. Ogólnie we wrześniu się zdarza, że matki całkowicie przestają czerwić. W tamtym roku było u mnie tak w kilku rodzinach, więc to też nie jest tak, że tutaj nie ma matki. Pszczoły zachowują się normalnie. No, jeszcze będę do tej rodziny zaglądał w tygodniu, przeglądał ramka po ramce, może gdzieś z jakiegoś odkładu, nawet może z tego słabego, matkę do klateczki położę na ramki, żeby pszczoły ją obeszły, żeby zobaczyć ich reakcję, bo może tu nie być matki, ale może jest po prostu, ja jej nie widziałem, mogła zgubić opalitek, mogły wymienić matkę, może jest nieunasieniona, no mam nadzieję, że nie, bo to by było najgorsze. Nie dość, że ciężko ją zobaczyć, to do tego mogłaby się nie unasienić i strutowieć, a ciężko będzie podać inną matkę, bo mogą ją okłębić. Jak już, no, przynajmniej pszczoły w ulu nie mrówieją, nie machają skrzydełkami, nie buczą, nie widać bez matka. Chociaż nie znalazłem ani jednego jajeczka, ani jednego czerwiu otwartego. Trochę na wygryzieniu już końcówka czerwiu zamkniętego, nic więcej. No to sobie zapisałem, mówię. Pewnie za parę dni, może nawet jutro będę szukał tej matki. Jeżeli ją znajdę, to ok, nic nie robię, wszystko jest ok. Po prostu no, matka przestała już czerwić, bo już jest wrzesień. I niektóre matki tak robią. Tutaj jest duża siła, nie wiem, czy 10 ramek nie zostawię tak jak u Buckfasta. To jest krainka, no ale dosyć plenna. Tu ta rodzina zawsze jest silna. Jakoś tak w tym ulu to mam szczęście do tych matek, do rodzin. Bo na przykład w tej siódemce to zawsze jest jakiś problem. Rok temu był tu Buckfast, jedyny, który miałem w pasiece, też matka coś przestała czerwić. Później podkładałem, dwie matki mi nie przyjęły, też cały rok rodzina prawie nic nie przyniosła. W tym roku też była wymiana matki, no i nie wiem, czy zgubiła opalitek, bo tu powinna być matka z tego roku. Czy znowu ją wymieniły? Nie wiem, jakiś pechowy jest ten ul. No i dobra, będę zaczynał zaraz trzeci rządek. Czy dzisiaj skończę? Nie wiem. Mam 5 rzędów, dopiero dwa sprawdziłem, ale na spokojnie sobie sprawdzam, bo jeszcze jutro jest też dzień wolny, więc też nie chcę nie wiadomo jak się tu spinać, na spokojnie sobie dokładnie sprawdzać. Wyciągam te ramki, no z odkładówek tutaj na 6 zostaje tak czy siak.
Dałem tutaj ostojaczek. Ojciec gdzieś tu przyniósł chyba z bazaru. Znalazł taki fajny metalowy. Akurat na 3 ule. Poszły teraz 3 odkładówki. One tam na ziemi leżały na takich deskach podłogowych, żeby... No na pewno nie można całkowicie na ziemi kłaść uli, bo wilgoć będzie wam wchodzić do ula. Musi być troszkę wyżej na jakichś cegłach, na jakichś właśnie deskach. Najlepiej kilka. One tu i tak trochę za nisko były, no ale tak samo tu też podniosłem. Jeszcze podniosę te 3 i już żaden. No na pewno nie na zimę, bo to może aż mróz wejść do ula, to w ogóle nie można. No mówię, w lato też nie powinno się, bo wilgoć wchodzi. No jak widzicie, ja tam jakieś deski mam. No ale wiadomo, lepiej trochę wyżej. Porobię stojaki przez zimę, będę miał i na odkłady, i na rodzinki. Już trochę mam tych odkładów. Nie odkładów, <laughs> tylko stojaków pospawanych. Kiedyś się pokażę. Ale w tej chwili one nie są rozłożone. Jak będę pasiekę po prostu na te nowe stojaki przenosił, to wtedy coś nagram. Kolejny rząd za mną. No tutaj robiłem długo przegląd. Oj, ten daszek krzywo. No, chyba jest. Co o tym rzędzie mogę powiedzieć? Jedno, no odkład jest słabiutki, trzeba będzie go połączyć. Długo mi te przeglądy idą, już chyba na dzisiaj dam sobie spokój. Ewentualnie jeszcze chwilę odpocznę, zobaczę, która jest godzina. I jeszcze może ten przedostatni rząd, bo tam są tylko 4 ule. Jeszcze zdążę przejrzeć, a ostatni to już jutro. Zwłaszcza, że pod tą śliwą tam się ciężko robi przeglądy, bo te gałęzie się przechyliły. Z jednej strony jest czereśnia i ta śliwa się rozrasta tam w stronę wschodu. Do tego dużo było owoców i ona się pouginały wręcz, kurczę, pod same ule. Ciężko tam wejść. Muszę zabrać tą ramkę, bo pszczoły latają, ale ona jest pusta, tylko po prostu czują wosk, przylatują. Długo trwają te przeglądy, bo jest mnóstwo kitu. Patrzcie, tutaj jest 6 takich woreczków pełnych czystego kitu. Odkąd mam pszczoły, takiego kitowania to u mnie nie było. Dwa takie woreczki, czy 4 już zaniosłem do domu, a jest tyle, a zacząłem dopiero gdzieś pod koniec drugiego rzędu pobierać ten kit, bo wcześniej w sumie nie myślałem o tym. Dopiero tak później myślę, kurczę, pełno z tego kitu, lepią się te rękawiczki, może troszkę zacznę zbierać. No i sam się zaskoczyłem, jak dużo jest. Nie wiem, może będzie zima tysiąclecia, bo kiedyś starsi pszczelarze tak mówili, że jak pszczoły mocno kitują, to będzie sroga zima, a odkąd mam pszczoły, moje pszczoły jeszcze tak nie kitowały takich ilości. Naprawdę, naprawdę, jeżeli to się sprawdzi, to zima może być zimna w tym roku, wyjątkowo. Ale to wiadomo, takie tylko powiedzenie. No ale może jest prawda w tym. Tutaj w dwóch rodzinach nie widziałem matek, ale czerw był.
No mówię, jeden odkład będzie na pewno do połączenia, jest słabiutki. Inne są ok. Podniosłem z ziemi te odkłady, tak jak mówiłem. Żaden już tak zbyt nisko nie jest. Źle się po prostu też przegląd robi, jak one są bardzo nisko, bo trzeba się zginać lub kucać przy przeglądzie, a jak jednak są wyżej, to jest wszystko ok. Ta rodzina jest silna, 12 ramek zostało, ten żółty, no nie mam jak zabrać, jest po prostu, są pozalewane do połowy pokarmem, ale czerw gdzieniegdzie. Część pszczoły się po prostu letniej spracuje przy podawaniu syropu i wtedy się może zabierze jeszcze te dwie ramki, chociaż no, na pewno na 12 nie zostawię na zimę. 10 to jest maks i nie bardzo lubię zostawiać na 10 nawet. Tutaj są odkłady, to jest 5 odkładów, chociaż w tych dwóch rodzinach, chociaż w tych dwóch ulach 10-ramkowych też są już odkłady. Nie są jakieś mega, ale średnie, powinny sobie przezimować. Dobra. I mamy niedzielę. Wczoraj jeszcze zdążyłem ten rządek, gdzie są te 4 ule, tu jest ta rójka. Tu wszystko było ok. Siła jest i tych dwóch odkładów fajna. Tamta rodzinka 21 dużo, dużo miała pokarmu, już chyba z 10 kilo. No nic, pobierze ile pobierze. Trochę sobie nawłoci nanosiła, trochę tam przejadły, trochę czerwiu. Rójka też fajnie poszła w siłę, bo ona dosyć słabo się rozwijała. Ale podałem później matkę i zaczęły. No i tutaj jeszcze nawet wczoraj wieczorem te dwa pierwsze również, tu też jest rójka bardzo silna. No na 9 ramkach na razie została. Ta też obok. Ten ul drugi też na 9. No teraz będzie ta 25, ten pomarańczowy, no i te pozostałe. 8 zostało mi na dziś. Piękna pogoda. Rano byłem w lesie na grzybach. Nazbierałem sporo prawdziwków. Pierwszy raz w tym roku na grzybach, super. Bardzo fajny dzień. Robię syrop, rozpuszczam go w wodzie, więc wieczorem dzisiaj podam pierwszą dawkę. Myślę, że po 3 litry na rodzinę. Te podkarmiaczki okrągłe, co ja tu mam, no to są na 4 litry, no ale te na przykład, co mam w tych leżakach, te takie ramkowe, to tam wchodzi 2,5 litra. Więc tam będę lał po 2 litry. Tu myślę do reszty po 3. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będą pszczółki pobierać. Pokosiłem trochę, nie wiem, czy widać, bo było strasznie zarośnięte. Pszczoły ładnie latają, patrzcie.
Pracują, noszą pyłek pomarańczowy, więc myślę, że nawłoć. Dobrze, niech noszą, niech noszą. Przyda im się na wiosnę. Nie są to takie megaloty, jak wiecie, jak na rzepak, ale w porównaniu z tym, co było w połowie sierpnia, czy na początku sierpnia, jak kompletnie nic nie kwitło, no to przynajmniej jakiś ruch jest. No, podkurzacz się rozpalił. Dobra, zaglądam do ula, bo mam na gazie wodę, no muszę ją podgrzać. Nie może dojść do tego, żeby się zagotowała. Pamiętajcie, nie gotujcie cukru, bo się wytwarzają trujące związki dla pszczół. Więc jak tylko jest ciepła, paruje, no to ja już wtedy mieszam. Teraz dałem 7 litrów wody, do tego będzie wchodzić 10 lub 11 kg cukru. I wieczorem, jak podstygnie, jak już będzie słońce zachodzić, podamy. Dobra, zajrzymy do tej rodzinki. Tutaj była Kaukaz był, ale matkę zabrałem, bo już była z czerwonym opalitkiem na wiosnę. Podałem Buckfasta. Pierwszą ramkę zabrałem skrajną z pokarmem. Nie było już dużo tego pokarmu. Tradycyjnie Buckfast wszystko przejadł. Zobaczymy, co tu jest. No, pszczoły jest dużo. Tu są larwy. Larwy, więc ramka jeszcze przez matkę zaczerwiona. Tutaj jakieś pojedyncze na wygryzieniu i jajeczka i larwy. Więc Buckfast czerwi. Dużo więcej widać w tych kilku buckfastach, które mam, że no jest różnica między krainką a buckfastem. No pszczoła aż wisi. Pszczoła aż wisi, jest matka. Numer 36. Ale czy to jest na pewno Buckfast? Chyba tak. Ładna, duża matka. Tutaj jest ramka też z jajeczkami, z czerwiem na wygryzieniu. Matka duża, ta jest bardzo ładna matka. Wizualnie przynajmniej. Zabieramy paski. Pszczoły wychodzą, więc trochę dmucham. Agresywne nie są, ale ja nie lubię, jak mi wchodzą. O, tu jest dużo czerwu zakrytego. No, wianki miodu to tu już praktycznie nie ma, wszystko wyjadły.
Pomimo tego, że do Buckfasta jak podkarmiałem rozwojowo, dawałem po 2 litry, a do krainek po litrze. Pod koniec już tam ostatnie chyba dwa zakarmienia. To widzicie, i tak przejadły wszystko. Tu jest czerw kryty po środku, siajeczka, góra sucha. Na tej ostatniej ramce, co ją wyciągnąłem, było trochę zasklepionego pokarmu, no ale ma mało. Mało, po prostu wszystko, co zebrała z nawłoci, co im dałem, wszystko poszło na rozwój, na młodą pszczołę. Tu jest trochę pierzgi. No tutaj nie widać jajeczek. Tu jest trochę pyłku, ale jajeczek nie ma. Jakiś plastik. Chyba rękawiczka się tu przyczasła. No pszczoł jest dużo. Tu jest znowu czerw kryty. No w Buckfastach będzie 10 ramek na zimę, bo jest naprawdę sporo tej pszczoły. I pewnie więcej syropu pobiorą od krainki, ale na razie jeszcze tego nie wiem. Tak przypuszczam. Po tych, co widzę w ulach. Nie ma nawłoci, nie ma u mnie. Nie wspominałem, o tutaj jest zasklepiony pokarm, więc nie ma tutaj, że głód, chociaż przy czerwiu nie ma pokarmu. O, tu jest trochę pyłku, ale na obrzeżach jeszcze jest ten zasklepiony nawet pokarm. Aż takiej wielkiej tragedii tu nie ma. No ale jest mało, mało pokarmu w porównaniu z niektórymi krainkami, które z 10 kilo teraz mają. No, tu jest taka jasna ramka, była węza chyba dana, ale nie chce mi się już zmieniać na takie, wiecie, czarne, brązowe. Też przezimują mi na takiej ramce. Najchętniej robią to na takich kilka razy przyczerwionych, ale jeszcze nie za bardzo starych. Ale mi się nie chce kombinować. Już podmieniać. Tu też jest trochę zasklepionego pokarmu. Coś tam parę kilo jednak miały tego zapasu. Zobaczymy w następnym sezonie, jak się Buckfasty spiszą. Dobra, pauza.
No i po przeglądach zrobił się ruch na pasiece, trochę się pszczoły zaczęły rabować. Już wyczuły, że coś tam grzebie. No ten rząd jest fajny, no tu w jednym ulu to chyba jest dokładnie ten. Jest jedynie tu troszkę słabiej, chyba na 7 ramkach zostawiłem, a tak to jest 8, 9, 10. Fajne te odkłady tu są. Te rodzinki. No tutaj dlatego, że ja tutaj podawałem alpejkę, że strutowiała ta rodzina. Był już matki, znaczy pszczoły zaczęły czerwić trutowo. Przez dłuższy okres nie było matki, tam się nie unasieniła. Ja podałem tą alpejkę i na szczęście ją przyjęły, ona zaczerwiła teraz kilka ramek, no ale pszczół jest mniej. Widać, że jednak ten okres bez normalnego czerwiu, bez normalnej matki wpłynął negatywnie na tą rodzinę, ale nie ma tragedii, spokojnie przezimuje. Tu na 7 ramkach jest ok, no są odkłady na pewno słabsze niektóre. No i cóż tak mogę podsumować na koniec. Trochę odkładów w tamtych odkładówkach, tych późnych, no są takie, że będą raczej do łączenia. Jeszcze zobaczymy, jak po zakarmieniu to będzie wyglądać. Jeżeli będę łączył te odkłady ze sobą, no to będę łączył tak, że będę starał się zrobić taki myk, żeby dwie matki zimowały. Jeżeli się połączy taki odkład już tak później troszkę, jak jest tak poniżej 10 stopni, kiedy te pszczoły są w kłębie i przełożymy te dwa kłęby do siebie z takich dwóch odkładówek, no to jest duża szansa, że po prostu one nie będą likwidować jednej matki, tylko zostaną dwie. I na tym by mi zależało, bo na wiosnę, jak w tym roku się przekonałem, taka matka w takim odkładzie, gdzie są dwie matki, jest jedna zapasowa, no może się przydać. Jak ktoś oglądał moje odcinki na wiosnę, to wie, że właśnie w jednym ulu odkładowym miałem dwie matki, jedną wykorzystałem do rodziny, w której po zimowli już nie było, po prostu matka nie przeżyła zimowli, miałem dwie takie rodzinki, no i do jednej podałem, a drugą no to już łączyłem z najsłabszą, bo nie miałem po prostu matek zapasowych. Dlatego w tym roku teraz nie będę łączył teraz, przed zakarmieniem tych rodzin, czy tych tam odkładów słabszych, tylko dopiero po, jeżeli będę widział, że jest dosyć mało tej pszczoły, że może być tak, że nie przezimuje, to będę składał dwa odkłady do siebie. No nie jest źle, naprawdę, niektóre rodzinki bardzo fajnie, bardzo dużo jest pszczoły. No część z nich spracuje się z tych pszczół po podaniu syropu.
Więc tak naprawdę gdzieś początek października jeszcze będzie jeden przegląd, w którym będę jeszcze ujmował ramki. Bo jeżeli będę widział, że pszczół nie jest tak dużo, żeby obsiąść na przykład teraz zostało 9, 10, no to zabiorę jeszcze jedną ramkę, dwie. Będzie to po prostu na następny rok pokarm zapasowy do odkładów. Lub też jak jakaś rodzinka na wiosnę nie będzie miała już pokarmu, no to się dołoży. Takie ramki się na pewno przydadzą. Dobra, to tyle. Cześć, trzymajcie się. Co robi pszczelarz z rana, jak jeszcze pszczoły w ulu i jest chłodno? Patrzcie, jaki prawdziwy. U nas w lesie niedaleko, trochę podjechać musiałem. Pierwszy raz jestem w tym roku na grzybach i parę grzybków znalazłem. Kilka kani i kilka prawdziweczków. Ale te dwa to są piękne. Wiem, że w rejonach górskich już jakiś czas są te grzyby, no ale u nas tutaj na nizinach to zazwyczaj pod koniec września się pojawiają. No ale w sierpniu trochę padało. Teraz było tydzień cieplejszy od środy. Kilka dni było ciepłych, no i widzicie. Piękne, te dwa to super. Tamte pogryzione mocno przez ślimaki. Pozdrawiam pszczelarzy i grzybiarzy.